No dobra, hej ludzie, jestem Lajcik, a to jest filmik z ogłoszeniem wyników konkursu. I żeby nie było żadnej ściemy, konkretnie żadnej ściemy, zrobię to przy was. Tak. A więc wbijamy. Mamy tutaj 8 komentarzy. Dobrze. Dobrze. Wysiadło. To lecimy. Random org, czegoś takiego. Dobra. Czyli od 1 do 8. Generujemy. Aha, czwórka. Czwórka. No dobrze. No dobra. JJ wygrywa. JJ. I możecie sobie wygrać, którą grę chcecie. Dobrze. No i druga gra. Co za emocje. 6. Wow. Wow. Yzar wygrywa grę. Bóg wie. Jestem trochę nieogarem. Dobra, Yzar 123. Tyle mi wystarczy. A więc ja wyślę do was wiadomość, że wygraliście i macie 2 tygodnie na wybranie gry. Tak? No. <laughs> No dobra. Ja się z wami żegnam. Myślę, że jesteście szczęśliwi z takiego rozwiązania. Może nie rozwiązania, ale z takich wyników. No dobra, i <laughs> taka informacja techniczna. Nagrywam Camtasio, ponieważ Fraps mi odmówił posłuszeństwa. Nawet na jak włączam opcję Aero. A więc ja się z wami żegnam, ja jestem Lajcik, a to jest ogłoszenie konkursu. Bywajcie.